Proszę nie przeklinać tam! O właśnie tosty z ciemnego chleba, co właśnie z Łodzi kupili. I tam kiełbaska jest, to z Augustowa to przywieźli. I ser, a ser to ja kupiłem i masełkiem posmarowałem. Właśnie trzeba śniadanie zjeść. O, ciepłe. Bardzo dobre. A ciemnego chleba i tam takie pestki z masełkiem bardzo dobre. O. Numer nieznany, nie odbieram. Tacy numery mnie nie interesują. To zachowują się po prostu jak wrogowie. I ogółem właśnie niedawno miałem telefon i był numer i generał, nie generał, Kwiatkowski do jednostki właśnie jedzie i serdecznie go i go serdecznie, żeby pozdrowił wszystkich żołnierzy. O, serem. Dobre. Z kiełbaską Bożą. Oj. Kanadę pozdrawiam. O, i fajne, fajne kalendarze i panienki.
I będzie mówił, że ja nie mam prawa nagrywać. Ja chociaż jak nagrywam lajty z Meksykanem, to z tego coś mam. Chociaż parę złotych, żeby kupić chleb, coś do jedzenia, bo po prostu opieka nie płaci mi. Tylko żąda wykazy z banku. Nie swoimi bankiem się zajmą. O, bardzo dobre. 4 taki chleb. O, serek. O, z kiełbaską Bożą. No i w reklamówkę właśnie wrzuciłem tam śmieci. Takie stare butelki, nie butelki jakieś. Jeszcze tak od mleka. Ale to on powiedział, on węgla nie przyniósł wczoraj. To niech sobie gada głupoty. A wyszedłem na podwórko, jak piesek się popatrzył na mnie. Mógłbym tam z -1 jest na pewno. Bo ciepło jest, nie zimno na podwórku. Tak jak Franie wyłącznik popsuł, tak wszystko on psuje. Ręce mu się, grube ręce trzęsą się, ja nie wiem, od jedzenia. Nie widzi jedzenie, to nie wie co robić. Nie dadzą właśnie zjeść. Widzicie? Tylko gadać w głupotach. Niech swoim życiem się zajmą. A ja gadają, o pijany, naćpany, nie wiadomo co, głupoty gadają. Nie ma takiego numeru.
Właśnie serek. Po to to wyzwanie, co ja nie wiem. Tak, halo? Tak? No właśnie teraz nagrywam to i jem sobie tosty zrobiłem. No nie, nie dacie nawet dla mnie zjeść. Nic, po prostu tylko wydzwaniacie, wydzwaniacie. Ale co z tego, że dzwonisz, a ja muszę śniadanie zjeść? Czy umyć się całe te... Nic nie można robić, bo wy chcecie, interesujecie się moim życiem i głupoty gadacie. A kto dzwoni? A, to przepraszam, bo non stop tyle mam telefonów. A dobrze, sorry, że tak powiedziałem, bo non stop dzwonią i numer nieznany. A ty zobaczyłem, że numer znany. Ale jadłeś to danie te żołnierskie, co ci dałem? <laughs> A szykujesz na dłuższą trasę, mówiłeś. O, znów jedziesz tirem. <laughs> O, ja kiedyś byłem w Elblągu. O, do Poznania to kawał drogi i znów cały tydzień będziesz jeździł. A jak narzeczona? O, to dobrze. I co, oglądaliście? I co powiedziała, że byłeś u majora? No, to sam wiesz. Nawet jak lajta robiłem, nawet i nie wiem, nawet Pruszków mnie pozdrawiał. <laughs> No, chyba lubią mnie oglądać i po prostu ja tak, ten major Suchodolski.
Ale to na 2 tygodnie. No. No trzeba, a jak nie, to nowy otworzę. <laughs> A piszą, że mówi, ja pierdolę, że co parę dni nowy kanał u Majora. <laughs> No to on dużo rzeczy wymyśla, nie wiadomo co i to chyba przyjdzie niedługo taki czas, bo tutaj nie da rady tak innej. Po prostu nie mam spokoju. No stop. Opowiada jakieś bzdury, nie wiadomo, że ja piję, ćpam, nie wiadomo co robię. A tutaj o. A ja, nie, jak sklep, jak to sklep spożywczy tutaj koło nas. O, <laughs> to głupoty gada takie. Nie, jak to nieprawda jest. No ja będę kończył, bo te tosty muszę zjeść. Właśnie to nagrywam i to nagrywam i ciebie właśnie pozdrawiam. I dobrej drogi. Dobrze. No właśnie nagrywam. I ciebie serdecznie pozdrawiam. No na razie. No hej. O, i właśnie Piotrek dzwonił i pozdrawiam go. Tirem jedzie. O, ciężko do Elbląga, później do Poznania. I dobrej drogi mu życzę. O, wygaduję bzdury. No.
No na razie. Muszę skończyć. O, widzieliście. I rozmawiałem i pysznie sobie jem. I dobrego dnia życzę wam.